Witamy w Historii bez kitu, w cyklu rozmów o historii najnowszej. Moim gościem jest profesor Rafał Wnuk, pracownik Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego oraz Bramy Grodzkiej Teatru NN.
Bardzo mi miło.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W sierpniu 1944 roku w Polsce wybucha Powstanie Warszawskie. Tymczasem Brygada Świętokrzyska, takie zgrupowanie oddziałów Narodowych Sił Zbrojnych, podejmuje dla mnie zupełnie nieprawdopodobnie zaskakującą decyzję o podjęciu współpracy z Niemcami. O co chodziło? Dlaczego tak się stało?
No to jest rzeczywiście niezwykle ciekawa, fascynująca historia. Brygada Świętokrzyska Narodowych Sił Zbrojnych była tą jednostką, która powstała w wyniku rozłamu w ramach Narodowych Sił Zbrojnych i Brygadę Świętokrzyską stworzyli ludzie, którzy nie akceptowali połączenia Narodowych Sił Zbrojnych z Armią Krajową, czyli krótko mówiąc, nie zaakceptowali wejścia do Wojska Polskiego. Armia Krajowa to jest Wojsko Polskie w podziemiu i to jest ta grupa, która nie akceptowała, która nie zgodziła się na podporządkowanie polskiemu państwu podziemnemu, która nie zgodziła się na podporządkowanie legalnym władzom Rzeczpospolitej w Londynie, uważając, że władze te się mylą, że władze te nie są reprezentatywne, a do tego wszystkiego to były siły, które po prostu nie uznawały porozumienia ponadpartyjnego, jakim było Polskie Państwo Podziemne, bo w ogóle nie uznawały systemu wielopartyjnego i demokracji zawartości. Inaczej też ludzie z Narodowych Sił Zbrojnych Związku Jaszczurczego, ci ludzie, którzy wywodzili się przecież z przedwojennego ONR-u ABC, Organizacji Narodowo-Radykalnej ABC, inaczej oceniali rzeczywistość ówczesną i inaczej projektowali przyszłość. Krótko mówiąc, wiedząc, że będzie powstanie warszawskie, wiedząc, że ono wybuchnie za chwilę, wycofali większość swoich żołnierzy i oficerów z Warszawy. Oni po prostu wyjechali z Warszawy, pojechali do Częstochowy, na Kielecczyznę, po to, by stworzyć jednostkę, która wyjdzie z Polski przed nadejściem Sowietów.
Czy to była w takim razie może próba ratowania tych żołnierzy?
W pewnym sensie tak, ale to nie była po prostu akcja ratunkowa przed nadejściem NKWD.
Myślenie narodowych radykałów polegało na tym, że wrogiem numer jeden są Sowieci, wrogiem numer dwa, który już tak naprawdę przegrał wojnę, są Niemcy. W związku z tym nie ma co walczyć, krwawić się, wykrwawiać się w walce z upadającą III Rzeszą. Trzeba zachować siły na walkę o niepodległość przeciwko Sowietom. A ponieważ w ich przekonaniu po pokonaniu III Rzeszy miało dojść do III wojny światowej, Anglosasów przeciwko Sowietom, to oni chcieli być w tej wojnie po drugiej stronie, czyli chcieli być tą siłą, która wraz z Anglosasami będzie wyzwalała wojnę w roku 46, 7 czy 8. Oni, krótko mówiąc, obstawiali kolejną wojnę. To jest to pierwsza rzecz. A druga rzecz, bardzo istotna, to jest to, że można się sprzymierzać z wrogiem numer dwa przeciwko wrogowi numer jeden, bo z tego wypływają bieżące korzyści. Przy tym niektóre oddziały Narodowego Podziemia, tych ludzi związanych z narodowym, następnie z Narodowymi Siłami Związku Jaszczurczego, już wcześniej mieli doświadczenie w kontaktach z Niemcami. I tutaj pojawia się postać oficera Gestapo z Radomia, Paula Fuchsa. To był człowiek odpowiedzialny za zwalczanie podziemia w dystrykcie Radom. Rzeczywiście, jeśli mówimy o takim technicznych możliwościach i umiejętnościach, to był znakomity specjalista, kat ludności polskiej z tamtych okolic, człowiek współodpowiedzialny za mordowanie, za zabijanie żołnierzy AK Ponurego, za wymordowanie ludności Michniowa. Człowiek, który przyczynił się walnie do rozbicia warszawskiej Osy Kosy, czyli bardzo takiego ważnego oddziału Kedywu Armii Krajowej, czyli wyjątkowo skuteczny gestapowiec, który to gestapowiec uważał, że należy znaleźć w polskim podziemiu siły gotowe do współpracy z Niemcami, po pierwsze po to, żeby zwalczać lewicowe podziemie, więc szukał tego rodzaju sojuszników. Po drugie, żeby wspomagać mordowanie Żydów, wyłapywanie tych Żydów, którzy przetrwali Holokaust i gdzieś się ukrywali. I po trzecie, i to chyba najważniejsze, Dla Fuchsa budowanie podziemia proniemieckiego w Polsce, które w przyszłości będzie podziemiem antysowieckim, bo on myślał w ten sposób, było swego rodzaju inwestycją w przyszłość. Bo on już myślał, jak sądzę, co będzie po II wojnie światowej i to miałby być pieniądz, to miałaby być wartość, którą on będzie posiadał w momencie skontaktowania się z służbami specjalnymi Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych.
Który to jest rok?
Te pierwsze kontakty zaczynają się w 1943 roku. One trwają i rzeczywiście ten Fuchs ma te bardzo dobre kontakty z głównie Hubertem Jurą Tomem, czyli człowiekiem dowodzącym oddziałami akcji specjalnej, czyli takimi oddziałami polowymi Narodowych Sił Zbrojnych w całym dystrykcie radomskim. I ta współpraca się dość harmonijnie układała. Im bardziej front się zbliżał, tym obie strony czuły większą potrzebę współpracy. Jeden z oficerów Gestapo radomskiego miał powiedzieć, skoro Londyn ma Armię Krajową, skoro komuniści, skoro Stalin ma Gwardię Ludową, to my będziemy mieli własną partyzantkę. I chodziło rzecz jasna o Narodowe Siły Zbrojne.
No tak, ale Londyn nie był okupantem.
No, ale jednocześnie oficer Gestapo nie był oficerem Wojska Polskiego. On reprezentował interesy trzeciej Rzeszy i to był jego punkt widzenia. Natomiast nie można patrzeć na sprawę polską w oderwaniu od polityki niemieckiej wobec innych mniejszości, nie mniejszości, innych grup narodowościowych z tego regionu. W tamtym okresie Abwehra, a następnie już SS, prowadziło operację budowania antykomunistycznych organizacji niepodległościowych w całym tym regionie. Identyczne operacje tworzono przy użyciu podziemia łotewskiego, estońskiego, litewskiego, białoruskiego i Ukrainy.
Czyli Polska nie była wyjątkiem.
Tak jest. To tak zwana operacja FAK, Placówka zajmująca się problemami polskimi miała numer 202, czyli jakby wywiad przyfrontowy numer 202 prowadzony z Lwowa i z Krakowa. I to z punktu widzenia niemieckiego cała gra, cała zabawa z Brygadą Świętokrzyską była ich wewnętrzną operacją. W sierpniu przy takim cichym przyzwoleniu i pomocy Niemców powstaje Brygada Świętokrzyska, która w momencie powołania ma 850 ludzi. To jest największa jednostka Narodowych Sił Zbrojnych, jaka w ogóle istniała. W sumie jedyna tak duża jednostka Narodowych Sił Zbrojnych.
Ale moment jest wyjątkowo niefortunny, dlatego że wybucha Powstanie Warszawskie, Warszawa zaczyna się wykrwawiać,
Z punktu widzenia polityków to jest ich szansa. Warszawa była odcięta przez Niemców i Sowietów od pozostałych, walcząca Warszawa, od całego terytorium. Polskie państwo podziemne nie było w stanie realizować własnych decyzji i ich egzekwować z powodu Powstania Warszawskiego. W związku z tym wydawało się działaczom Narodowych Sił Zbrojnych, że to jest idealny moment na przewrót. Dlatego w Częstochowie 15 sierpnia przed obrazem Matki Boskiej Częstochowskiej ogłosili nowy pomysł polityczny i ogłosili, że polskie państwo podziemne już nie istnieje, delegatura, że to wszystko już nie działa i że oni przejmują władzę w kraju. Oczywiście ta próba się nie powiodła, bo i oddziały Armii Krajowej, i miejscowa delegatura krakowska, Kielecka, Częstochowska przeciwdziałały temu i ten zamach wewnętrzny się nie powiódł. Ale to był ten moment, w którym oni chcieli przejąć władzę w polskim państwie podziemnym.
kolaborując z Niemcami, z okupantem.
Oczywiście to nie było tak, że ta kolaboracja była jawna.
No.
W momencie, gdyby wtedy ktokolwiek jawnie skolaborował z Niemcami, traciłby legitymację i jakby oparcie w społeczeństwie by tracił natychmiast.
Ale faktycznie ona miała miejsce.
Tak miała miejsce, zresztą ona była doskonale znana, ta sytuacja, władzom Polskiego Państwa Podziemnego. Okulicki to potem, bo już po powstaniu bardzo jednoznacznie potępił, odcięły się od tego komórki Polskiego Państwa Podziemnego na terenie okupowanym przez Niemców. Bardzo ostro o tych faktach pisały szczególnie bataliony chłopskie, ruch ludowy, bo ruch ludowy po prostu był ofiarą działań Narodowych Sił Zbrojnych Brygady Świętokrzyskiej w tamtym momencie, więc jakby to nie była to żadna tajemnica. Natomiast Brygada Świętokrzyska działała jakby tym pasie od Opatowa po Częstochowę. W tamtym okresie duża jednostka i koncentrowała się na zwalczaniu partyzantki radzieckiej, Gwardii Ludowej, Armii Ludowej, wybijaniu mniejszych grup żydowskich i tak dalej. Natomiast, jak mówię, to nie była jeszcze taka współpraca jakby całkowicie jawna. Dopiero zmiana sytuacji na froncie wszystko jakby wywraca. Również zdarzały się, żeby nie było wątpliwości, starcia z mniejszymi jednostkami niemieckimi, najczęściej grup pomocniczymi, grupami złożonymi z ludności słowiańskiej, prawda, z tych hifisów tak zwanych. Ale w momencie, kiedy rusza front, próbują się wycofywać NSZ-owcy, próbowali się wycofywać NSZ-owcy, zachowując pełną autonomię i bez kontaktu z Niemcami. Ale kiedy dochodzą do granicy III Rzeszy i trzeba przejść na obszar Czechosłowacji, to możliwości się już kończą, dochodzą do, potem front ich dogania, próbują przejść niezauważenie, Niemcy ich ostrzeliwują, to są największe straty w ogóle całej Brygady Świętokrzyskiej wtedy, kiedy próbowali przejść front zbliżający się, uciec przed zbliżającym się frontem. Zrozumieli, że już bez otwartej współpracy z Niemcami się nie da, zawarli umowę, na mocy której otrzymali niemieckie racje żywnościowe, dozbrojenie.
Który to był rok? To jest bardzo ważny moment, czyli wtedy
To jest styczeń 1945 roku, bo wtedy rusza front, prawda, ofensywa styczniowa Armii Czerwonej. Przy Brygadzie Świętokrzyskiej zostaje stworzona placówka łącznikowa niemiecka. Na czele z tej placówki łącznikowej niemieckiej staje Paul Fuchs, czyli ten jakby as, lis z Radomia, ten, który był jednocześnie rzeźnikiem radomskiego i Kielecczyzny.
pomysłodawca.
I to jest też już moment, kiedy ta operacja jest poddana kontroli SS i z punktu widzenia niemieckiego to już w tym momencie jest, Brygada Świętokrzyska jest częścią operacji SS Jagdverbände, czyli już jest podporządkowana Göhlenowi i kolejnemu asowi niemieckich służb specjalnym Skorzenemu. To są ludzie, którzy odpowiadają od tego momentu za działalność Brygady Świętokrzyskiej. Brygada Świętokrzyska została wycofana na teren Czech. Tam kwaterowała na niemieckim poligonie, była przez Niemców szkolona.
Czyli to już absolutnie jawnie.
Kilka grup Brygady Świętokrzyskiej zostało zrzucone do Polski przez Niemców jako spadochroniarze. Kolejna grupa marszowa została wysłana do Polski, żeby budować, prawda, antysowieckie podziemie powiązane z Gehlenem właśnie, z Fuchsem i tak dalej, i tak dalej.
I to są twarde fakty. Tymczasem 5 maja 1945 roku Brygada Świętokrzyska wyzwala kobiecy obóz koncentracyjny w Holiszowie.
I tak 5 maja 1945 roku tak naprawdę za 3 dni Trzecia Rzesza podpisze bezwarunkową kapitulację i wiadomo już, że jest na kolanach.
Jak to rozumieć?
To jest ten moment, w którym wiele grup przechodzi na drugą stronę barykady. Proszę zauważyć, że to jest dokładnie ten sam moment, w którym Armia Własowa przechodzi na stronę powstańców czeskich w Pradze po to, żeby występować, żeby zapisać się do aliantów i przyjść z takim właśnie biletem, proszę bardzo, myśmy walczyli z Niemcami. To jakby była legitymizująca względem aliantów operacja i oczywiście z punktu widzenia politycznego bardzo racjonalna. Dzięki temu dowództwo Brygady Świętokrzyskiej mogło wystąpić wobec Amerykanów jako grupa, która wyzwoliła obóz koncentracyjny. Jednocześnie ludność czeska w regionie, gdzie obozowała Brygada Świętokrzyska, Brygadę Świętokrzyską uważała za polski oddział SS. Także to jest ten moment skomplikowania bardzo dużego.
Co się dzieje z Brygadą Świętokrzyską?
Operacja się udała Brygadzie Świętokrzyskiej, mianowicie zostali potraktowani przez Amerykanów jako polski oddział. Zresztą oni twierdzili, że są oddziałem Armii Krajowej, kiedy weszli w kontakt z Amerykanami. Generał Patton uznał ich za siłę aliancką. Dopiero po paru tygodniach, kiedy zaczęto kontaktować się z drugim korpusem, rządem w Londynie, zorientowano się, o co chodzi. W efekcie Brygada Świętokrzyska nie została włączona do polskich sił zbrojnych na Zachodzie. Pojedynczy żołnierze, zgłaszając się, oczywiście byli włączani, ale rząd na uchodźstwie nie zgodził się na włączenie Brygady Świętokrzyskiej. Nie uznali ich, krótko mówiąc, za żołnierzy Wojska Polskiego. Najkrócej rzecz ujmując. W efekcie Brygada Świętokrzyska została włączona przez Amerykanów do służby strażniczej, czyli takie oddziały, które pilnowały zakładów pracy, jakichś tam obozów dla Niemców i oni jakby tego rodzaju
Czyli taka służba porządkowa, tak.
służba typu policyjnego, ale policyjnego specyficznego, czyli ochrona miejsc produkcji, to wszystko, krótko mówiąc, oni pilnowali, czy Niemcy dobrze się zachowują w obozach, czy w zakładach pracy. I do rozwiązania polskich sił zbrojnych na Zachodzie nigdy nie zostali uznani za część Wojska Polskiego. Również czytając w Londynie dokumenty weryfikacyjne żołnierzy Armii Krajowej i działaczy podziemia, to praktycznie aż do lat 80. ciągle weryfikowano ich negatywnie, to znaczy nie uznawano ich za ludzi działających na rzecz niepodległego państwa polskiego. Dopiero w końcu lat 80. prezydent Sabat wydał taki dokument, że oni jednak dobrze przysłużyli się Polsce, ale to już było jakby po wojnie wiele, wiele, wiele lat.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.